Hej widzowie, z tej strony Pro, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak instalować mody do BeamNG Drive, bo ludzie się o to mnie pytali, więc wchodzimy sobie w naszą piękną przeglądareczkę i wpisujemy sobie BeamNG Drive Mods. Ja wam polecam pobrać sobie Brave'a w ogóle. Nie jest to żaden mój sponsor ani nic, ale tak po prostu wam polecam, ponieważ mam bardzo dobrego antywirusa, lepszego niż Opera czy oryginalny Chrome. Wchodzimy sobie w Modlanda, przykładowo. Na Modlandzie bym uważał na niektóre podejrzane pliki, bo czasami też niektóre mody na przykład nie działają. Ale mniejsza z tym. Wybieramy sobie jakąś modyfikację, którą chcemy pobrać. Ja już tu coś pobrałem ogólnie z modyfikacji, jeżeli o to chodzi. Mogę wam gdzieś chyba... Mam gdzieś to chyba w jakimś folderze, się wydaje. Ale... Sorry, jeżeli teraz macie, w sensie... Sorry, że macie teraz blura, ale jestem w moich plikach. No i nie chciałbym, żeby moje pliki były pokazane, więc dobra. Teraz już widzicie normalnie. Tutaj mamy typowy mod. Klikam sobie w niego. Jeżeli macie WinRara, to wam się pokaże w WinRarze Vehicles. Jeżeli macie WinRara, to wam się powinno pokazać coś takiego. No i czy pokaże wam się tak, czy tak, to sobie dajemy Ctrl-C. Wchodzimy sobie do naszego BeamNG Drive'a i wklejamy. Ctrl-V. O, chyba nie skopiowałem tego. Poczekam, aż się skopiuje. I Ctrl-V. No i ja już ten mod instalowałem, więc muszę dać zamień pliku docelowym, ale po prostu on się zainstaluje normalnie. Jeżeli będzie też, żebyście zamienili, to kliknijcie sobie zamień. No i następnym sposobem jest stricte w grze, czyli wchodzimy sobie w repozytorium. Oczywiście tu nie mam wszystkich modyfikacji i wybieramy sobie jakąś modyfikację, którą chcemy zainstalować i sobie po prostu instalujemy, nie? Jest jeszcze jedna strona, w sensie też z BeamNG Drive, na przykład, o, czekajcie. Na przykład ta, to jest też oryginalnie od BeamNG Drive. Wybieramy sobie na przykład pojazdy. No i tutaj mamy land. No i tutaj mamy pojazdy, bla bla bla. Wybieramy sobie po prostu co chcemy. Mamy tego dużo, tak. No i jeszcze wam polecam z tego. Tylko że tu musicie mieć antywirusa, co ja gram? Adblocka, ponieważ jest dużo reklam bez adblocka. Ja wam pokażę, ale okej, czekam, aż się stronka odświeży, aż nam wywali wszystkie reklamy. Przykładowo wywali nam teraz to, dajemy consent. Zaraz mi powinno wywalić 1500 reklam. Typowo jak... O, już się coś zaczynają wyświetlać. Kumbej się puścił. Mniejsza z tym.
No i widzicie, że strona jest strasznie zamulona, dlatego ja mam, o, widzicie? No i wybieramy sobie i dajemy sobie download. Taki on się instaluje nam instalator. A jeżeli nie chcemy, żeby to było z instalatorem, tylko chcemy, żeby to było stricte jakby po prostu plik zip, sobie wybieramy i dajemy tutaj. I jak sobie pobierzemy, tam będzie parę plików, parę folderów. Trzeba wejść, dopóki się nie będzie pisać Vehicles. I potem to skopiować. Tam może być Vehicles i art. No i jak wejdziemy sobie, to musimy to wrzucić tak, jak wcześniej pokazywałem. No i potem jak sobie wchodzimy, dodajemy gry. Tak jak ja instalowałem, to była Mira, tak się nazywał mod. Weźmiemy najszybszą mapę, która się ładuje, czyli pusta. Dobra, mniejsza z tym. Trzeba na chwilę na OBS-a sprawdzić, czy mnie nie wywaliło. Ostatnio mi wywaliło OBS-a, a miałem nagrane 19 minut filmu. No ale mniejsza z tym. No i czekam, aż nam się oczywiście gra załaduje. Jak widzicie, mam skustomizowane ekrany ładowania. Jak chcecie, żebym wam robił poradnik, jak chcecie mieć na przykład właśnie takie coś, to możecie mi napisać w komentarzach pod tym filmem. Czekam, aż się załaduje. Mam chyba z 56 giga samych modów, jeżeli chodzi o samochody. Ta gra musi je wczytać. Naprawdę, 56 giga. Mam mody, które ważą więcej niż ta gra. Ała. Sorry, że powiedziałem ała, ale mnie palce bolą. Dobra, jak sobie władujemy, wejdziemy sobie w pojazdy. Bentley. Koć, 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 kombi, dziary, kombi, Boże, jak to się wolno ładuje. Dzieci bym już zdążył mieć. Dobra, no i to była Mira. I na przykład jak nie macie tyle co ja, to po prostu sobie wpisujecie model, na przykład Mira. O, i macie Ghosted Mira. To akurat jest ten mod, który pobierałem. I sobie wybieram jaki chcę, na przykład Jato. <laughs> Czekam, aż się wczyta. No, to będzie akurat krótsze niż tamto. No. I na przykład jeżeli was interesuje, jak włączyć takie coś, to tutaj macie info i na te włączamy. No i rozwaliło mi silnik, bo taka prędkość. Czy to na pewno jest bezpieczne? A jak zwiększymy sobie tutaj... O, czekajcie. Na 10, to co się stanie? O, nie spodziewałem się tego. Reset default. <laughs> Dobra. Jak na przykład macie wyłączony silnik, to jak potem zwolnicie, to nic się nie stanie, nie?
Jeśli ewentualnie jak chcecie, no ja tutaj akurat to też jest modyfikacja. Rollover. O! To się nie skończy dobrze. Ale ja mam do was, widzowie, wielką prośbę, żebyście subskrybowali ten kanał, ponieważ większość was nie subskrybuje. I trochę mi tak smutno, jak nikt z was nie chce subskrybować, bo ja się staram nad tymi filmami, a większość to olewa. No dobra, jak się zepsuł silnik, to już mogę cisnąć na pełnej. Ile jadę? Widać może tam? Nie. Interior wzięty z Bitrona, nice. Widzicie, opony się nawet powiększyły od prędkości, z jaką się poruszam. Czy mi się skończyło paliwo? Tak, skończyło mi się w tym paliwo. Ale możemy jeszcze się pobawić jak. Widzicie, Meshlab, oczywiście nie oryginalny, tylko ukradnięty od innego moda. Jakby to... Home. Widzicie? Jest ukradnięty od jakiegoś innego moda. To może od Bitrona. Bo przecież po co robić własny? Mniejsza z tym. No i widzowie, to jest wszystko, co wam chciałem pokazać, czyli jak instalować modyfikacje. I tak jak mówiłem, jest też repozytorium. Nie wiem, czy mówiłem. Chyba mówiłem, nie wiem, ja już nie kontroluję. Macie tutaj właśnie repozytorium. I tak jak widzicie ten film, najprawdopodobniej też tego samego dnia wrzucam ten drugi film, więc warto oglądać. No i co? Dziękuję za wszystko, za odcinek, za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.